Przyjechaliśmy do Wałcza robić teledysk dla takiej młodej, zdolnej wokalistki. To jest mój już kolejny, nasz kolejny projekt w Wałczu. Robiliśmy też tutaj film dwa lata temu. Świetnie nam się współpracuje tutaj z grupą rekonstrukcyjną. Wałcz to jest świetne miejsce do filmowania, bo mamy tych świetnych ludzi od pirotechniki, z Muzeum Wału Pomorskiego ze sprzętem. Też ta fauna i flora to jest wybitna. Mamy jeziora i, i las, no tutaj aż chce się kręcić.
Reżyser Życia ma ponad milion subskrybentów na platformie YouTube. Można tam obejrzeć jego rozmowy ze znanymi aktorami na ważne życiowe tematy. Rozmawia między innymi o aborcji, o depresji oraz o tym, co to znaczy być introwertykiem. Filmy te trafiają do młodzieży.
I to oznacza, że ktoś jest chory psychicznie, wariat, zaraz go
Korzystają z nich też nauczyciele na lekcjach wychowawczych. Daniel Rusin kręci także teledyski. Ten, który powstaje w Wałczu, opowiada o miłości i utracie ukochanego na wojnie. Dlatego scenografię stanowią właśnie lasy i łąki, a zdolności pirotechników z Muzeum Wału Pomorskiego uatrakcyjniają przekaz piosenki Nayi.